Pyrzan, taki youtuber, konkurencja na rynku pracy, wrzucił ostatnio na swój kanał posta, że przez siedem miesięcy nie wyszedł z Silvera. Hehe. A ja widząc to napisałem mu komentarz, że nie chce ze mną wyjść z Silvera przez zamknięcie rankingu, bo zostało kilka godzin do nowego aktu, a ja spadłem w poprzednim odcinku do Silvera. No i odpisał mi, a czemu nie? Twarda bania. No i właśnie tak powstał ten odcinek. A, no, no i Michał też był.
Okay.
Gramy!
Mm.
To jest dwa, wszedł na sajta, widziałem. No, team comp.
Trzeba coś ciekawego robić jak Night King na przykład, nie?
A, help! Help, bo nic nie widzę. Kurde, mać. Michał, ty gnoju mały.
Ja?
Postawiłeś ścianę i nie widziałem pułapki Cyphera.
O. Bo on cię mnie też nie widział.
Gdzie jestem? Michał, uspokójże się!
Mam ulta. <laughs>
<laughs> Ta? A kto pytał? Użyłeś? <laughs> To jest tam przelucik. Nie, tryhard.
Dobra, teraz tapik. Tapik.
A, nie kupiłem
Żartowałem.
Kurde.
ult.
Where? O!
A od kiedy? Py Pyrzan czy Pylzan?
<laughs>
Mm, Pyrzan, Pyrzan.
Pyrzan, od kiedy grasz w Valora?
Michała pytam.
Eee, <laughs> polski język trudny język, tak?
Dobra.
Tylko...
Ks, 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 ks.
O!
Nie! <laughs> Co frajerze.
Zdębiał.
<laughs>
Ja dopiero teraz zakumałem. Nie, ja, ja muszę się położyć, chłopaki. <laughs>
Ja muszę się pochwalić, że ja to byłem bardzo dobry z operatora.
O, dobra, to idę podnieść.
Ty, ty. <laughs>
<laughs>
Czy on jest na A?
Tak, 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 tak.
Gdzie jest Cypher?
Nam idzie.
No to...
Co ty się tak, Michał, odpaliłeś?
<laughs> Nie wiem właśnie.
<laughs> Ja tego nie mogę wrzucić.
<laughs> A bo Spike na A!
<laughs>
Co jest, panowie?
No.
<laughs>
Eee, no.
Dobrze.
Albo content, albo bycie szanowanym, no jedna, jedno albo drugie.
Nie. <laughs> Chciałem coś napisać, ale <laughs> odpuściłem.
<laughs>
Umarłem.
Pomówiłem coś o ulcie?
Oj!
Ona ma minus sto.
A co? Czemu nikt nie mówi? Patrzcie to.
Nice.
Nie!
Trzeba uderzyć w ich słabe.
Ech, Kausio.
A może Vandal? Jak mi tak szło.
Smacznej kawusi.
Dzięki. Usłyszałem smacznej mamusi, ale przemilczę to.
<laughs>
<laughs> Jeszcze ten głos tak jak na kacu, kurde.
Telefon mi spadł.
iPhone cały? Czy kolejna nerka do oddania?
Lub co?
<laughs> Nie wiem, czy ona czegoś nie dostała przypadkiem.
Leży. Był, nie?
Tylko, o, jestem żółtym, jestem żółtym.
Leży. Leży.
Nice.
Jeszcze jeden żółty.
Oj, aj, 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 aj.
No, Michał, rób coś.
Uju, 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 uju.
<laughs> Mhm.
Dawaj, świeża
Kawaleria przybyła.
Wiecie.
mała, duża klata.
Ty nubie.
A w ogóle e, Marvucker, tak, masz, nie można było łatwiejszego niku wymyślić.
No. <laughs> Marw, wystarczy.
Masz o tym, ma, ma, masz w statusie o tym, że jesteś najlepszym silverem. Ja, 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 ja chcę walczyć o tą pozycję. Kurde, co mnie bierzesz tą lotką, pedofilu?
Dobra, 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 ale to już, ale to już na, <laughs> to już na inny content.
No nie.
Sorry, wylew. Aha, ręka mi boli. A spróbuję stopą. Nie, to też jest <laughs> na inny content.
<laughs>
Dobra.
To na OnlyFansa. Po co robi pyra?
Kosa? Kosa, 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 kosa?
Nawet dwie. Ra... <laughs>
Jaki? No wiecie, darcie się równa się więcej lajków, no.
A, no fakt.
No.
<laughs> Zmontuję teraz samych darcia mordy.
O!
A!
O!
Ale nie musieliście teraz, ja bym wycinał.
O. Nice.
O, nice, zastanujesz go chyba.
Co?
What? Okej, nice.
Aha, że za tobą.
Tak zdechniesz, Michał.
Pas. Nie, dobra, dobra, nie sięgnę.
Nie! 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 Widziałeś to gdzieś na necie, niemożliwe to jest. Obity coś tam. Na, na, na dole
A, a, o, o,
O nie, Gekko mnie
leżysz.
o, o kurde.
Jeszcze jeden na dole.
zablokował.
No, G G. Dobra rozgrzewka, chłopaki.
Dobra, dobra.
<clears throat> O, ty! Pięciu mi brakuje do golda. Zosta zostało, <laughs> zostało nam siedem godzin, więc git.
<laughs>
<laughs> Mamy czas. Ale w kurwie ominąłem sobie, nie zrobiłem screena na sześć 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 subów.
Wow.
Kończę karierę.
To zmień na zbadaj.
Co mówisz?
Zmień na zbadaj.
Co zbadaj?
Matkę se zbadaj, no na zbadaj. <laughs>
<laughs> Czekaj, kurwa, bo mam laga. <laughs> Daj mi, daj mi spokój.
<laughs> O kurde.
No w przeglądarce zbadaj, nie? I tam.
Aaaa! Z tym się go dogadać się z tym facetem to jest jakaś masakra.
<laughs> Ty, Pyrzan.
No.
Kiedy miałeś tą platynę?
Nie, nie miałem potem, mówiłem, że ja miałem Golda dwa najwyżej. To, to, był, to był taki, wiesz, to, to miało być takie zagranie psychologiczne, żebyście myśleli, że jestem lepszy.
A. A.
Miałem Golda dwa najwyżej.
A.
<laughs> O, hello there.
Nie, nie, nie zrobisz tego. <laughs> Jesteś pusią.
Nie masz psychy. Dobra, i paj. Za trzy, dwa, jeden.
<laughs> Nie!
Co jest?
<laughs> Nie, nie mogę, nie.
Nice.
No.
A, jeszcze jeden heaven. Żartowałem.
O, dobra, pięknie. Lucky.
Kto to napisał?
Nie, dobra, ja nie, mam bardzo dobry humor, a jak mam bardzo dobry humor, to lubię się drapiać z ludźmi, ale nie napiszę Lucky Your Mother, więc...
A.
<laughs>
O, dobra.
<laughs>
No, dziękuję, że mnie wyręczyłeś. Teraz to, to nie ja będę ten, ten toksyczny, tak?
O, w dupę spadłem. A, i tak wszedłem pod to, zajebiście. O, <laughs> w dupę!
Oj, umieram.
Nie! Wytnie się.
Not good.
Tak.
Pamiętam, moi koledzy się skarżyli, że za dużo jest moich fajnych akcji, a za mało ich fajnych akcji, jak robiłem moje filmy. Gram.
Ja to z Michałem mam tak, że zawsze stawiamy nasze najgorsze. <laughs> Dobra, i rotujemy na mida.
Biegnę!
Nie, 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 cicho, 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 cicho! Ja... Nie, nie, nie.
Dobra, odwrót, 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 odwrót.
Co za pajac? Nie, nie.
Aj, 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 aj. No, to było zbyt też zbyt dużo było.
Milimetry, no. Następnym razem trzeba kliknąć strzał.
<laughs>
<laughs> Spoko, też tak mam.
Ten.
No bo ja kupiłem myszkę tylko z prawym przyciskiem.
Bo... Tak, ale przynajmniej celować mogę.
No ja nie byłam inaczej zbindowana. <laughs> Ja pod prawym przyciskiem biegam.
Nie wiem.
You sure? Yes. Jakiś wściekły chamber. <laughs> Nie wiem, co się dzieje.
Nie.
<laughs>
<laughs> Kurde, no co to jest za apokalipsa, no?
Jak wam idzie?
Nie żyję.
Mhm. Fajnie.
Dobra, to jest...
Dobra, siorb kawki w kubkę Fortnite.
One trick that. Masz Fortnite?
Ah. <laughs> No właśnie nie wiem skąd, ale dzisiaj robię kawę i wyciągam kubek Fortnite. <laughs>
<laughs>
Ech, no dobra.
Pewnie, pewnie jeszcze coś w stylu szkoła jest ważna, ale Fortnite ważniejszy.
Czekaj, sprawdzę na wszelki.
<laughs>
<laughs> Otóż nie tym razem. Dawaj, no w sumie nie kupię.
Ale mamy eko,
Po, po, po,
No dawaj, dawaj.
ale no dobra.
po, klasyk.
Ultuj.
No co jest? Czemu oni dalej tu są? <laughs>
No ja ginę. Michał, gdzie ty jesteś? Zatrzymało, zatrzymało!
Jak ja się zatrzymałem, no.
Szybko, szybko, szybko! Za, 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 za sajtem, za sajtem, o tu, no.
<laughs>
Żartowałem.
No nie, no co ja jeszcze muszę robić, żeby...
<laughs> Nie ginąć.
Nie ma mnie, nie istnieje jak coś na razie. Znaczy, jestem tylko ciałem, nie umysłem.
Michał, kurwa mać.
<laughs>
Michał!
Pa, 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 pa.
No to...
Brat udaje, że jestem Quenem.
Co ja mam robić?
<laughs> Stać na tym.
Chłopaki. <laughs>
No, no close. Jakbyś jeszcze zabił trzech, to by było super.
Nie spodziewałem się, że dojdę do momentu plantowania spajka.
Kurwa, nie mam kasy. O, Pyrzan, kolego!
<laughs>
<laughs>
Dobra, sponsoracja. O, teraz mnie coś na kawa. A, dobra.
Po co ci? O, w dół.
<laughs> Ja tak patrzę.
<laughs> Po co ci?
Eliminacja.
O, te.
A, content.
Okej.
Dobra, jeszcze content zrobił na koniec, dziękuję.
Okay. Właśnie to.
Na B. Ja pierdzielę, nie.
A, no i mnie zostawił. No i zostawił mnie, ja pierdzielę.
Jestem na B, chłopaki, szybko.
Szybko pomoc.
Ulta odpalę, czekaj, czekaj.
Szybko, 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 szybko!
Na górze!
Daj mi spokój.
Zaplantuj chociaż, zaplantuj, błagam.
Plantuję. Nie, dobra.
Cienie wędrują. Cienie wędrują.
Tutaj.
Tak, przez
Where? Aha, czas na Pyrzana.
Kajo, wychyli. Heaven zdech.
No, dół.
Jeszcze dwóch przy Heaven. O!
Armata.
I przy Heaven była C T. Kurczę, pieczone.
No, better sniper.
Dobra, let's go. A ja, ja mam teraz bardzo ładnego skina do szeryfa, więc to, co mówiłem na parę minut temu, się nie liczy.
Który skin?
No River. No to nie mój, zajebałem komuś.
Bogat? Bogat. Aha. <laughs> No, biegną.
Dobra, rotatę. Co? Ale, ale, outplay, outplay, ale outplay.
Fuck.
A, co? Heaven. Dobra, ładnie, ładnie, dobra. Flickshot, motherfucker.
<laughs> Tylko ten Pyrzan stoi w kącie i dobra, fajnie, super. <laughs>
<laughs>
Pyrzan się musiał zastanowić. <laughs> Strzelasz, czy to będzie rasistowskie?
Nie, no to teraz, teraz to było.
<laughs> Ale let's go, dobra.
<laughs> Umiesz pikować plecami? <laughs> Skanuj, nie ma się na to. <laughs> Nie, no
Zablokowałem się o coś w ogóle, ten.
G G.
Ale to jest magia dużego pingu. Raz jest... Najczęściej jest bardzo niekorzystny, ale czasami jest korzystny. To może Chamber znowu, bo tak w sumie to ten, ten Headhunter mnie bardzo dupę uratował. Co prawda przez to, że, że miałem farta, że przeciwnik miał większy autyzm niż ja, ale no dobra, musimy...
Michał, jeszcze, Mi Michałowi, Michałowi tylko jeszcze kanału brakuje, ale według mnie powinien streamować, powinien streamować chłopak.
Tak. Mówcie.
Płodą. O, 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 my.
Musimy sobie zrobić jakąś dramę w kwietniu, żeby, żeby być mają na fejmie.
Dobra, nazwę cię Pierdzion.
Trzeba, trzeba komentować to, to musi być, być Iza Gaming, Iza Gaming.
Michał wkracza, nie wiem jak się tam miejscówka nazywa, ale po lewej stronie za chwilę będzie miał sesję, od której dostanie pesteczkę w głowę.
Fight.
To jest jednak A, Michał to debil.
Znaczy to musi Mi się wydaje, że Michał idzie znaleźć swojego ojca z mlekiem, a jednak jego nie znalazł, aczkolwiek znalazł Sage i moją bombę.
Ty, wygrał.
No.
O!
Trójka zabita.
No już. Minus czterdzieści masz na sajcie. No!
Ej, czekaj, komentator, komentator musi być. Dobra, a więc motherfucker y, zbliża się do... Tepa się na górę, prawdopodobnie będzie szukać swojej zdobyczy, żeby nie powtarzać tego i żarty z ojcem.
Do przeciwnika. Omen zabija właśnie Sky, która próbowała go upolować.
Z...
Bomba dalej nie wiadomo, gdzie się znajduje. Ostatnia Jett znajduje się za żółtymi Kajo.
Z osobiściym zarzutem. I niestety jakiś śmieciowy toster zabiera killa naszemu M V P.
Mówisz coś do mnie?
Zachodzący na plecy do oponentów. Stara się być nie... A chuj ci.
<laughs>
Fajerwerek.
O.
Ale się odbiło w ogóle tak, tak do góry.
No.
O.
<laughs> Nie co to?
A, że kur...
A, no ten, a no to ten, ten.
<laughs>
Znaczy jest, jest bardziej celny tego, o, o, dobra.
O, G G chłopaki, masz golda.
Dałem radę.
Dzięki Pierdzian, widzimy się na fejmie.
<laughs>